Widzowie, właśnie jestem na moim kanale. Widzowie, właśnie jest Jakub Nowe Życie Nowe, jedenaście minut opóźnienia. Widzowie, muszę po prostu zrobić filmik to ten. Powspominać sobie stare moje piosenki. Bo już bardzo długo nie było nowych piosenek, bo tu bardzo długo. Bardzo długo. I widzowie, chcę najpierw zobaczyć mój rap. Bo, bo dla mnie to było chyba jakieś, nie wiem, jeden na dziesięć teraz. Widzowie, muszę sobie powspominać, bo naprawdę, tu nie było żadnej piosenki w ogóle. Zobaczmy to. Jezu. Proszę.
Tak. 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 To jest ten rap.
Ja.
To jest ten rap. To jest ten rap, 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 ej, ziom. Tak, bo ja tu robię rapa, ej, ziom.
<laughs>
To jest taki rap, który jest najlepszy na świecie. Ej, ten rap będzie trwał.
Dwie minuty.
Wiecie dlaczego tak mało? Bo to jest rap.
Bo to jest rap.
Ej. Tak. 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 To jest ten rap. To jest ten rap. To jest ten rap, rap, rap. Ej, ziom. O, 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 om. Nikt nie widział lepszej piosenki, bo to jest ta najlepsza piosenka.
Jezu, jakbyśmy mnie widzieliście.
Nikt nie widział tej lepszej piosenki, bo ja tu robię rapa. Ej, tak, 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 ej, ziom. Zapraszam subskrybować mnie, bo nikt jeszcze. Tak.
To był taki fragment, gdzie ja się śmiałem chyba.
Ale to nie będzie rap. Teraz robię kolejną zwrotkę. Ej, tak. Mogę wam pokazać na dwudziestego września tą piosenkę, czyli rap.
Ej, ale gdzieś się śmiałem tu. Tu, tu, tu.
Ej, tyle widzów, chyba na pewno nikt. Tak. Tak.
<laughs>
Tak. To jest ten rap. To jest ten rap.
Ja.
To jest ten rap. To jest ten rap, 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 ej, ziom.
Widzowie, fajnie tak powspominać nowe piosenki. Nie nowe, tylko takie stare od, od ciebie na przykład. Bardzo fajnie. Trzy miesiące temu. Dobra, tu było gdzieś Somi Kuba. Somi Kuba Music Video. Widzowie, ta piosenka dla mnie to jest zero minus na dziesięć. W ogóle nie podoba mi się.
Sunny, nani, no.
Zobaczmy.
Nani, sunny, nani, no. Sunny, nani, no. Sunny, sunny, nani, no.
Gdzieś był taki fragment, gdzie mówię, że ten kanał jest dla Polski, a nie dla Niemców, bo Niemcy są niedobrzy.
Yeah, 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 no, yeah, yeah. Sunny, nani, no. Tor, per, tor, k, tor. Ej, tak, tak. Kanał jest dla Polaków, a nie dla Niemcy, bo Niemcy są niefajni.
O. No.
D J, D J, D J, no, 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 le, le, no, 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 yeah, yeah, then I will you K, T, K, T, war, A, surf, cat, cat, C, D, J, D, K, no, no.
<laughs> Ja. Dobra, aż nie chce mi się na to patrzeć. Dobra, widzowie, pokażę wam teraz mój pierwszy short. Bo ja tych shortów mam naprawdę bardzo dużo, ale to bardzo, bardzo, bardzo dużo. Scrollujemy na dół, scrollujemy na dół, na dół, na dół. Zaraz ten pierwszy short zobaczymy, ale tych shortów mam tak dużo, że trzeba chyba szybko scrollować. O Jezu, tu z moim kolegą. To już w ogóle było stare. Okej. Okay. Chodź tu. O Jezu, dwudziestego września piosenka rap o piętnastej. O, to.
Jestem mały, jestem duży, jestem wesoły, jestem jestem zielony i
Ceglany, miły, chamnie wychowany.
życiem jestem śmiecią, ratownikiem i mordercą, bo piekło wszystko jedno, znikam, gdy widzę codziennie.
I mordercą. Dzienność. Dobra. Dziękuję wam za oglądanie. Nara. Puu!